Nie tak dawno temu, nie tak daleko, bo tu żyło sobie parę osób. Żuruję, jak to zmywasz, to posprzątaj. A potem powybieraj piasek z makowca. Baśnie o ludziach stąd. Szczurza, morda! Ja pierniczy, ale ryj! Sleśni go zaprowadź gdzieś, żeby mu tę mordę obili, to mu się ta szczurza morda zmieni. Powiedz! Społeczeństwo się spauperyzowało. Hmm. Już nie ma prawdziwych śmieci. Zły prezes. Niedobry. Prezes zły. Pan na dwóch wieżach. Jakaś wiadomość. Jaka? Nie wiem, bo tu jest napisane. I bohater. Tak, bohater. Kurwa. Normalny terrorysta. Nie, bohater. Czy uchroni ludzi stąd przed prezesem? Źli ludzie prezesa. No. Szkoda gadać. Co chcecie wiedzieć? Wszystko. Zachowujcie mnie, spełnijcie swoje trzy życzenia. No? za darmo. Zły prezes i źli jego ludzie. O, jak mnie znów zawiedziecie, to was zap. Syny jedne. Śmiercią z głodu będziemy atrakcyjnie szczupli. Bym chciała. chciałbym, żeby już było rano. I czasem było rano. Już, nie to jak gdybyś nie był taka dupa, to byłbyś całkiem fajny facet. No, a gdybyś ty nie była taki facet, to byłabyś całkiem fajna dupa. Ty się nie możesz znaleźć porządniejszej dziewczyny, są przecież dziwki. Nie oglądajcie się, ona idzie za nami. Pierścień. Pułapka. Pistolet. Co by tu jeszcze na P? Pokaźna dziura. Zakazuję wam oddawać piersi prezesowi! A my się boimy. I znów pierścień. Ajoj! Prezentuję. Robert Górski, półnago. Maciej Sztur, w kartonie. Małgorzata Szapował, w spódnicy. Janna Kołaczkowska, w kurtce, na DVD. Ja to się przepowiedziałem! I się! I to tyle.